Zakład Pogrzebowy Memorial to firma specjalizująca się w kompleksowych usługach pogrzebowych. Od samego początku działalności, czyli od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, pomaga organizować ceremonie żałobne mieszkańcom Warszawy i okolic. Przeszło trzydzieści lat nieprzerwanej pracy daje zakładowi pogrzebowemu status jednej z najstarszych prywatnych firm działających w branży funeralnej w Warszawie. Zakład Pogrzebowy Memorial prowadzi trzy biura w Warszawie, przy ulicy Kobielskiej dziesięć, a także przy ulicy Grenadierów trzydzieści sześć i Świętego Wincentego osiemdziesiąt cztery. Ceremonia żałobna jest nie tylko ostateczną formą pożegnania z osobami bliskimi sercu, ale przede wszystkim pozwala publicznie wyrazić ból i uczucie straty. Dlatego firma Memorial dokłada wszelkich starań, aby takie piękne i godne ceremonie pogrzebowe przygotowywać. Zakład Pogrzebowy Memorial w Warszawie to tradycja i styl w usługach pogrzebowych. Kontakt z Zakładem Pogrzebowym Memorial możliwy jest pod całodobowym numerem telefonu komórkowego sześćset jeden dwieście szesnaście dwieście dwanaście oraz pod numerem stacjonarnym dwadzieścia dwa osiemset siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt trzy jedenaście.